Witam Państwa w ramach Salonu Autorów IPN. Spotykamy się w ramach programu internetowych spotkań autorskich Targów Książki Historycznej, które już niedługo. I będziemy rozmawiali teraz z panem doktorem Wojciechem Frazikiem, współautorem książki Zrzeszenie Wolność i Niezawisłość lata 1945-1948. To jest taki główny pana konik badawczy, że tak to ujmę.
No to jeden z głównych tematów badawczych, ale można powiedzieć, nakładają się akurat w tym obszarze bardzo dobrze dwa główne, którymi się zajmuję, czyli struktury i metody działania aparatu bezpieczeństwa i podziemie niepodległościowe, dlatego że Zrzeszenie było od samego początku swojego powstania, istnienia, no bardzo mocno zwalczane przez służby. Najpierw raczej głównie sowieckie, tak myślę, trzeba by to zdefiniować, a potem wspólnie z coraz większym udziałem służb polskich. Tutaj nie wszystkie karty zresztą są jasne do dzisiaj.
Czym było Zrzeszenie Wolność i Niezawisłość, panie doktorze?
Zrzeszenie WiN było próbą kontynuowania walki o niepodległość w zmienionej sytuacji geopolitycznej. Znaczy było próbą dostosowania podziemia niepodległościowego, wojennego do decyzji, które zapadły w Jałcie, oczywiście bez polskiego udziału, decyzji, które mocarstwa Polsce narzuciły, ale te decyzje, można powiedzieć, dawały pewną nadzieję, zostawiały pewną uchyloną furtkę, mianowicie zdecydowano tam, że w Polsce odbędą się wolne i demokratyczne wybory, które wyłonią dopiero rząd i parlament, który określi ustrój państwa. I można powiedzieć, niezależnie od tego, czy z Jałtą się zgadzano, czy nie, w sensie tego mechanizmu podejmowania decyzji bez udziału Polski, czy konsekwencji, bo to też jest kwestia granic oczywiście, ale ja patrzę od tej chwili, od tej strony takiej przyszłości Polski politycznej, to uważano, że trzeba tę szansę wykorzystać, czyli że trzeba podjąć walkę o wolne wybory. I tutaj oczywiście różnymi drogami różne środowiska poszły.
W tym przypadku mamy do czynienia z ciekawą sytuacją, dlatego że wyżsi oficerowie Komendy Głównej Armii Krajowej, którzy przez całą wojnę przygotowywali wystąpienie zbrojne, czyli powstanie powszechne, no, które potem oczywiście ewoluowało, ale jak gdyby no, zadaniem wojskowych jest walka. Tutaj postanowili przemienić się w polityków, stanąć na czele organizacji o charakterze cywilnym i politycznym. Oczywiście pomiędzy styczniem 1945 roku, kiedy zapadła formalna decyzja rozwiązania Armii Krajowej, potem lutym, kiedy była Jałta, a wrześniem 1945, kiedy powstało Zrzeszenie Wolność i Niezawisłość, minęło jeszcze wiele miesięcy i po drodze mamy, powiedziałbym, szereg takich stadiów pośrednich czy prób szukania jakiejś innej drogi i też czekania na to, co przyniesie ogólnie sytuacja też międzynarodowa, bo trzeba pamiętać, że ten 45 rok to jest czas taki, powiedziałbym, mocno niestabilny i okres tymczasowości. Właściwie wszyscy uważają, że to, co jest, szybko musi się zmienić, szybko minie, to jest coś nienaturalnego, prawda? Coś, co dopiero w jakimś kierunku albo przełamie się gwałtownie, albo na drodze ewolucji się zmieni.
I wiara w to, że wybuchnie trzecia wojna światowa, o czym dzisiaj już rzadko pamiętamy.
Ta trzecia wojna światowa wydawała się bardzo realna, wiosną szczególnie 1945 roku. Wiadomo, że te plany były konkretnie rozpatrywane w sztabach zachodnich, starcia z armią sowiecką w Europie. Ale potem je porzucono, natomiast nigdy nie nastąpił taki moment, że jest to niemożliwe, prawda? To znaczy Zachód uważał, że sam nie uderzy, ale liczono się z tym, że uderzą Sowieci, że na logikę dotychczasowej historii wydawało się, że wojna jest nieunikniona prędzej czy później, bo sprzeczności były tak duże.
Panie doktorze, a na tle działalności Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość powstał taki dziwny twór. Twór, który był no, taką dosyć sprawną układanką służb sowieckich, realizowaną także przez oficerów UB, głównie pułkownika Leona Andrzejewskiego. Piąta Komenda WiN. To jest taki, można powiedzieć, modus operandi służb sowieckich, zapewne także rosyjskich. Coś, co znała przedwojna dwójka, czego do końca nie rozpoznała, czyli Operacja Trust. Operacja Trust w nowym wcieleniu. Jakby pan scharakteryzował piątą komendę WiN-u?
Zanim doszło do powstania Piątej Komendy, były cztery autentyczne zarządy główne Zrzeszenia WiN. One po kolei były rozbijane w różnych okolicznościach. Za każdym razem Mamy do czynienia z pewnym udziałem agentury w tym, ale też działań śledczych, prawda, czy pewnych nawet przypadków, powiedziałbym, które prowadziły do rozszerzania się tych wsyp. I WiN z tym swoim takim, powiedziałbym, dualistycznym charakterem, to znaczy polityczno-wojskowym, bo w założeniu miała to być organizacja polityczna, a faktycznie była polityczno-wojskowa, miała struktury też partyzanckie. Istniał w pełnym, powiedziałbym, wymiarze do marca 40, do lutego, marca 47 roku. To znaczy po sfałszowanych przez komunistów wyborach w pewnym sensie to hasło WiN-u, czyli że skupiamy się na wyborach, wyborów sfałszować nie damy, to przestało być obowiązujące. Komuniści ogłosili amnestię i to był kres tak naprawdę podziemia. Zresztą to szereg rzeczy na początku 1947 roku się zbiega, bo to jest i proces pierwszego zarządu głównego WiN-u, i rozbicie trzeciego zarządu głównego, prawda, i te sfałszowane wybory, i amnestia. I wydaje się, że WiN no, traci jakby rację bytu, ale pewna grupa działaczy z obszaru południowego decyduje się kontynuować walkę. To jest czwarty zarząd główny pułkownika Łukasza Cieplińskiego. Dlaczego? Dlatego, że między innymi ci konspiratorzy uważają, że bezpieka będzie chciała przechwycić podziemie. To znaczy, jeśli nie będzie centralnego ośrodka konspiracji w Polsce, to bezpieka przechwyci podziemie. I rzeczywiście była taka próba wtedy, w 1947 roku wiosną, ale ponieważ powstał czwarty zarząd, to nie można było tego nurtu jakby wtedy kontynuować. Czwarty zarząd już będzie miał do czynienia z bardzo nieliczną grupą podległych konspiratorów. Na ograniczonym terenie będzie działał, ale będzie istniał, a przede wszystkim będzie przekazywał światu prawdę o sytuacji w Polsce, będzie mówił, czym jest komunizm. Takie sobie zadania stawiał czwarty zarząd i dlatego bardzo ważnym elementem, powiedziałbym, tej układanki powstała właśnie formalnie na początku 1947 roku delegatura zagraniczna WiN-u, która działała wtedy w Londynie na początku. I tak to istniało do jesieni 1947 roku, kiedy bezpieka uderzyła niezwykle mocno w konspirację winowską i praktycznie w ciągu kilku miesięcy od początku października do połowy grudnia Aresztowała większość najważniejszych działaczy. Udało się uratować z tego pogromu tylko strukturą Wydziału Informacji kierowanym przez Mieczysława Kawalca. Jego prawą ręką był Stefan Sieńko. I te aresztowania z jesieni 1947 roku, one się zbiegają z przybyciem do Polski kuriera delegatury zagranicznej Adama Boryczki. Tam jest kilka spotkań od ostatnich tygodni 1947 roku po styczeń 1948. Najważniejsze spotkanie jest właśnie w styczniu, w połowie stycznia 1948 roku w Jeleniej Górze. Wtedy Boryczko spotyka się z Kawalcem i Sieńką, dostaje informację, że będzie odtwarzana grupa kierownicza WiN-u. Trwają bardzo duże aresztowania, nie wiadomo, kto tak naprawdę jest aresztowany, ale będzie próba odtworzenia jeszcze kierownictwa. I z taką informacją Boryczko jedzie na zachód, przede wszystkim po pieniądze, bo wiadomo było, że pieniądze wpadły, a na działalność były konieczne. I 2 tygodnie po tym spotkaniu w Jeleniej Górze wpada Sieńko, potem wpada Mieczysław Kawalec.
Sieńko odegrał bardzo złą rolę w całej piątej komendzie.
W tym momencie bezpieka ma w swoim ręku w zasadzie wszystkich czołowych działaczy czwartego Zarządu Głównego WiN-u i ma również archiwa. Mało tego, ma również kontakty na skrzynki kontaktowe między delegaturą zagraniczną a kierownictwem w kraju. I tutaj fatalną rolę odegrał Stefan Sieńko, który przeszedł na stronę bezpieki. No po pierwsze w ramach śledztwa bardzo ściśle współpracował i po prostu wydawał wszystko, co wiedział, ale przede wszystkim zdecydował się na współpracę agenturalną w momencie, kiedy do Polski powrócił w kwietniu Adam Boryczko. I Sieńko uwiarygodnił nowo powstającą już prowokacyjną strukturę stworzoną przez Ministerstwo Bezpieczeństwa Publicznego. On wspólnie z Henrykiem Wędrowskim podjął wtedy w kwietniu Boryczkę, przekonał go, że oto tworzy się nowa grupa kierownicza w kraju, historycy nazywają ją Piątą Komendą, i potem ta prowokacyjna Piąta Komenda będzie prowadziła przez wiele lat grę operacyjną z delegaturą zagraniczną, ale za jej pośrednictwem również z polską emigracją i z wywiadami państw zachodnich, a tutaj w Polsce z tymi działaczami podziemia, którzy jeszcze próbowali coś robić. Przede wszystkim przy pomocy Piątej Komendy starano się podejść do oddziałków czy grup partyzanckich, które jeszcze były w terenie, podporządkować je i po prostu w następnej kolejności zlikwidować. To wykorzystano bardzo perfidnie takie dążenie partyzantów do podporządkowania się jakiejś górze, do właśnie nie chodzenia samopas, nie działania na własną rękę, ale działania w ramach schierarchizowanej organizacji wojskowej.
Panie doktorze, czy można powiedzieć, że był jakiś jeden mózg, jeśli chodzi o scenariusz i reżyserię tego, co nazywamy piątą komendą WiN-u? Czy można to przypisać tą całą operację tylko pułkownikowi Andrzejewskiemu, czy była to jakaś grupa osób?
No to się zmieniało w czasie, dlatego że początek operacji Cezary to jest moment, kiedy właściwie główną rolę odgrywał prawdopodobnie wtedy kapitan, potem major Henryk Wędrowski, który brał udział w tym rozbiciu czwartego zarządu. Obok niego tam na pewno istotną rolę odgrywał Jan Wołkow, Roman Wysocki. To są wszystko ludzie z Departamentu Trzeciego Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego. Oczywiście od samego początku było to nadzorowane przez ministrów, wiceministrów, prawda, no, na tym szczeblu ministra, wiceministrów. Mamy szereg dekretacji. Wiadomo, że wiceminister Romkowski się tym zajmował. Potem Świetlik, który jak gdyby bezpośrednio jemu podlegał Departament Trzeci, tam w podziale, powiedziałbym, nadzoru nad departamentami, ale bardzo szybko w miarę tak rozwoju tej gry, wtedy kiedy mamy do czynienia z jej największym natężeniem, pojawia się nam wicedyrektor Departamentu Trzeciego Leon Andrzejewski. I on będzie rzeczywiście tym mózgiem, tym człowiekiem, który prowadzi całą grę. On się momentami nawet skarżył wręcz w dokumentach, że wszystko spoczywa na jego głowie, on musi o wszystkim decydować, kierować wszystkimi agentami. I zresztą nieraz, no nawet powiedziałbym, gubił się w tym, bo mamy też takie dekretacje, prawda, na dokumentach, a kto to jest? Przypomnieć mi, prawda? Więc nawet do tego stopnia było to wszystko jakby skupione w osobie Andrzejewskiego, ale na pewno mamy tam za kulisami też służby sowieckie, dlatego że wielokrotnie w rozdzielnikach pojawia się nazwisko pułkownika Szareburina, który był doradcą Departamentu Trzeciego, w Departamencie Trzecim, doradcą sowieckim.
Są pojedyncze dokumenty, gdzie są adnotacje w języku rosyjskim, a potem jak powstała pierwsza wersja takiego opracowania studyjnego na temat operacji jeszcze w 1954 roku, to mamy właśnie szereg uwag też w języku rosyjskim, korekt do tego opracowania. Także to pokazuje, na ile służby sowieckie brały w tym udział. Zresztą wszędzie, gdzie mamy do czynienia z takim, powiedziałbym, stykiem ze służbami zachodnimi, albo gdzie trzeba dokonywać na przykład przerzutów kurierów przez terytorium NRD, to tam wszędzie mamy właśnie ślady sowieckie, że tam służby sowieckie w tym brały udział.
Panie doktorze, bardzo dziękuję za rozmowę. Miałem przyjemność rozmawiać z panem doktorem Wojciechem Frazikiem wraz z Filipem Musiałem, współautorem czy redaktorem opracowania Zrzeszenie Wolność i Niezawisłość lata 1945-1948. Odsyłam Państwa do lektury. Książkę można nabyć na stronach ipn.poczytaj.pl i bardzo Panu dziękuję za rozmowę.